Uszanowanko kolarskie wariaty, Zbyszek z tej strony. Jeśli wydawało wam się, że seria Polski Rower Narodowy się skończyła, to jesteście w przeogromnym błędzie, bo otóż mam w zanadrzu jeszcze wiele tematów, z którymi bardzo chciałbym się podzielić z moją jakże przewyśmienitą widownią. Tym razem będzie o tym, jak to człowiek nie miał pieniędzy, ale miał fantazję, radość, dużo wolnego czasu i bardzo elastyczne kości. A także brak rozumu. Tak więc, drodzy kochani, czas na kolejną część Polskiego Roweru Narodowego, czyli Młodzi Gniewni. Każdy z was widział to.
Państwa, Paweł będzie skakał. Tutaj mamy <laughs> z metr pięćdziesiąt.
I pewnie zastanawialiście się, jak można być takim debilem. A potem przypominacie sobie, coście to wy za dzieciaka odwalali. Wtedy nadchodzi refleksja, że to cud, że się dożyło statecznego wieku, ożeniło się, zbudowało dom, spłodziło dzieci, a następnie rozwiodło, doszło do podziału majątku, alimenty i jedyne co zostało to oglądać reklamy na Polsacie. I jeśli to oglądacie, to jeszcze do tej wyliczanki trzeba doliczyć rzecz jasna uskutecznienie jazdy na rowerze. Dzieciństwo to piękny czas, bo jedyne problemy to odrabianie zadań domowych, nauka na sprawdziany i jaranie szluków, żeby starzy się nie dowiedzieli. Mała uwaga, oni to wiedzieli, tylko że im się już nie chciało. I pomijając te różne trudności, zostawało wbrew pozorom bardzo dużo wolnego czasu. I co wtedy można było robić? No jeździć na rowerze. Tylko samo jeżdżenie jest nudne i monotonne. Jedynie starym ludziom się to podoba. Gówniaki muszą mieć tę nutkę, wiecie, szaleństwa, poczuć, że się żyje. Z drugiej człowiek od zawsze miał jedno marzenie – latać. Jak taki neandertalczyk widział takiego wróbelka, to pierwsza myśl była taka, żeby go zjeść. A jak się nie udało, to druga myśl była taka, że zajebiście by było sobie pofruwać. I te pierwotne instynkty zostały w człowieku, a u młodego przedstawiciela Homo sapiens się nasilają. Znaczy nie zjeść wróbelka, tylko to drugie. Wbrew pozorom nie jest to takie trudne. Wystarczy jakaś skocznia i duża szybkość. Adam Małysz pokazał milionom Polaków, że się da.
To po medal dla nas, dla wszystkich! Pofrunął! Pięknie!
No, zima nie trwa cały rok, jeśli w ogóle gdzieś jest obecnie. Skoczni narciarskiej też jak na lekarstwo i narty takie bezużyteczne przez resztę roku. Ale przecież jest rower. Czy to komunijny, czy jakiś późniejszy, przecież jak się będzie odpowiednio pedałować albo znajdzie się odpowiednią górkę i jeszcze usypie się jakąś rampę, to można przecież spełnić to pierwotne marzenie i lecieć niczym Kamil Stoch na skocznią w Mi- Wiśle Malince.
Poczuć, że się żyje. Tym bardziej, że obecnie latanie na rowerze jest mega popularne. Spójrzcie se na YouTube'a i ile tego jest. Zresztą mamy też nasze polskie rowerowe orły. Braci Godziek. I kiedy myślano, że dziecka już po wsze czasy będą siedzieć i wpatrywać się w smartfony i obrazek w tłuszcz, to popularność tras zjazdowych wystrzeliła. I dzięki temu dzieciaki wyszły na rower. I tatuś z mamusią kupili syneczkowi rowerek, o jaki prosił, a będzie do szkoły dojeżdżał, z kolikami się przejedzie, trochę ruchu i świeżego powietrza zażyje. Ale w głowie, gdzie powinny być wzory skróconego mnożenia, jest chęć latania i zaimponowania kolegom. A może i tej Klaudii z czwartej P też zaszpanuje. Tylko jest jeden szkopuł. Rowery, którymi młodzi gniewni próbują swoje pierwsze ewolucje, kompletnie się do tego nie nadają.
Here you, are you okay?
I'm dying.
Najczęściej są to turystyczne górale ze sztywną ramą i Suntourem X C T, które przeznaczone są właśnie do nudnego i monotonnego pokonywania kolejnych kilometrów. Tylko że młody tego nie widzi. Dla niego to to samo co Specialized Demo, bo też góral, hej! Taki mądrzejszy gówniak zauważy, że Godziek ma fula, ale fule są za drogie. No chyba że znajdzie się bodajże najtańszego możliwie fula. Chyba taki z popularniejszych marek to najtańszy full to Rockrider S T pięćset trzydzieści S. Tylko że i takie się nie nadają do ostrzejszego haratania. Koniec końców rowery młodziaków kończą źle, tragicznie nawet. Pokrzywione koła, zniszczony amortyzator, popękane osie kół i creme de la creme, czyli rama, w której coś szczeliło i teraz wydaje niepokojące dźwięki. Przy okazji chciałbym oddać uznanie wyrobowi francuskiej sieci, bo Rockrider też jest tak przepotwornie katowany, że przechodzi ludzkie pojęcie. Serio. Ile to się nasłuchałem, że jakiś młodzik niedoloty robił i rama jakoś to wytrzymywała, to chyba już anioł stróż takiego skurczybyka chronił. Szkoda tylko, że później za fantazję synka muszą płacić rodzice. A potem na pewno po odpowiedniej perswazji kończy się kariera lotnika rowerowego albo w sumie wchodzi na bardziej poważny level. I wtedy już na poważnie żółtocił bez wiedzy, ale z fantazją przechodzi na poziom amatora z małą wiedzą, ale również z fantazją. Tyle, że przyhamowaną rozsądkiem. No ale jak wspominałem na początku, każdy będąc małym jasiem zrobił coś głupiego, ale na szczęście przeżył. Chyba. Tym razem to tyle. Dajcie znać w komentarzu, co głupiego za gówniarza zdarzyło wam się zrobić na rowerze. Ze swojej strony powiem, że w sumie najgłupsza rzecz to przypadkowe wjechanie do metrowego i zarośniętego rowu przy dużej prędkości i wyhamowanie ledwo przed betonowym mostkiem. Ledwo. Jakby mi się nie udało, to pewnie musiałbym co rano zakładać protezę na zęby.
I to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie moje filmy, no i oczywiście subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i do następnego razu. Hej!